Cześć, z tej strony Kuba, witam Cię w kolejnej lekcji. Lekcja dotyczy przeramowania sprzedaży. Bardzo wiele osób ma, no niestety, błędne przekonania, błędne skojarzenia i doświadczenia ze sprzedażą. Natomiast jest to tak ważna umiejętność, że jest to super istotne, żeby mieć właściwy mental, wiedzieć, jak do tego podchodzić i jak korzystać z narzędzi, które nam ułatwią po prostu całą sprzedaż. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie. W tym tygodniu podzielę się z Tobą całą moją wiedzą odnośnie sprzedaży. Uważam, że jedną z najważniejszych umiejętności jest właśnie sprzedaż, którą może posiąść skuteczny przedsiębiorca. Nie tylko zwykli ludzie, nie przedsiębiorcy również, ale zwłaszcza jeżeli chcesz budować swój biznes, jest to po prostu kluczowa umiejętność, którą musisz się po prostu nauczyć. A więc możesz mieć świetną niszę, ofertę, umieć szukać potencjalnych klientów, tworzyć efektywne reklamy i kampanie, lejki sprzedażowe i tak dalej, ale jeżeli nie będziesz potrafić pozyskiwać klientów, to prędzej czy później twój biznes upadnie. Efektywna sprzedaż zapewnia klientów, a klienci są paliwem twojego biznesu i tak samo są paliwem biznesu każdego z twoich klientów. Co będziemy omawiać w tej lekcji? Jakie są mity i błędne przekonania na temat sprzedaży? Jak właśnie pozbyć się tych ograniczeń, które blokują Cię przed sprzedażą? Dlaczego nie jesteś jeszcze dobrym sprzedawcą? Jak zmiana perspektywy sprzedaży pomoże Ci się stać skutecznym sprzedawcą? Oraz czym jest sztuka nienachalnej sprzedaży, jakie są jej kluczowe zasady? Bardzo się cieszę, że ten punkt tutaj umieściłem, ponieważ kiedyś, jak pracowałem na przykład w Google, ta sprzedaż była właśnie <laughs> bardzo nachalna, była bardzo nieprzyjemna i od kiedy zmieniło się coś w mojej głowie, zmieniłem podejście jako nie sprzedawca, ale ktoś, kto jest do tego, żeby służyć ludziom, żeby im pomagać, bardziej byłem konsultantem. Nie dość, że odbiór się bardzo zmienił, tak samo moja sprzedaż poszybowała w górę. A więc jakie są mity i błędne przekonania na temat sprzedaży? Pomimo tego, że wiele osób rozumie, jak ważną rolę dla ich biznesu odgrywa sprzedaż, to nadal istnieją pewne blokady, które powstrzymują ich przed nią. Co zazwyczaj zatem blokuje ludzi właśnie przed sprzedażą? Uważają, że trzeba mieć gadane. Myślą, że sprzedawca musi umieć zasypać klienta informacjami, odbić każdą obiekcję i fakt, fajnie jest umieć odbijać obiekcje, natomiast nie trzeba, jak to ludzie mówią, mieć gadane. Boją się tego, co wydarzy się po sprzedaży. Nie rozumieją tego, że każdy telefon sprzedażowy może tylko wnieść coś dla ich biznesu i mogą coś zyskać, a nic nie mogą stracić. Twierdzą, że sprzedawcą trzeba się urodzić, oczywiście mit. Boją się usłyszeć nie, to już nawet rozmawialiśmy na ten temat w poprzedniej lekcji. Oraz sprzedaż kojarzy im się właśnie z manipulowaniem, wciskaniem, narzucaniem się i to są bardzo, bardzo błędne przekonania.
No właśnie, omówmy sobie teraz trochę krok po kroku. Ludzie, którzy uważają, że trzeba mieć gadane. Niestety wielu sprzedawców zagaduje swoich rozmówców na śmierć. Znacznie lepszymi sprzedawcami są ci, którzy mniej mówią, więcej słuchają, a dokładniej mówiąc, potrafią zadawać odpowiednie pytania. Ludzie boją się tego, co się wydarzy po sprzedaży, a dokładnie boją się, że nie dostarczą klientowi tego, co im obiecali. Uświadom sobie, że nawet najlepszym w tej branży zdarza się nie dowieść efektów, zrobić super reklamę, która mimo wszystko nie będzie zadowalająca i świat się na tym nie kończy. Weź za to po prostu pełną odpowiedzialność, wyciągnij wnioski i idź dalej, zrób lepszą reklamę, lepszą, aż w końcu nabierzesz takiej biegłości, aż twoje reklamy za każdym razem będą dowozić świetne wyniki. Ludzie twierdzą, że sprzedawcą trzeba się urodzić. Nieprawda. Sprzedaży można się nauczyć tak jak każdej innej umiejętności. I ja jestem tego przykładem. Zawsze byłem zakompleksionym gościem, który nie potrafił za bardzo rozmawiać z ludźmi, a podejść do dziewczyny to od razu byłem zlany potem i czerwony na twarzy. Bałem się w ogóle sprzedać coś, co było nierealne. Tak jak mówię, jest to umiejętność jak każda inna i można się jej nauczyć, jeżeli wiesz jak i wiesz, od kogo się uczyć. <clears throat> Ludzie boją się usłyszeć nie. Ludziom wydaje się, że jeśli usłyszą odmowę, to coś właśnie tracą. Przed rozmową byłeś w punkcie zero i gdy słyszysz nie, również jesteś w punkcie zero. Nic nie tracisz, ale sprzedawanie i podejmowanie prób może doprowadzić do tego, <clears throat> że ktoś powie tak, a wtedy możesz tylko zyskać. Sprzedaż kojarzy się im z manipulowaniem, wciskaniem, narzucaniem się. Kojarzy się tak, ponieważ na rynku jest mnóstwo właśnie takich osób, które na siłę wciskają swoją ofertę, która nie wnosi żadnej wartości w życie klienta. Ich jedynym celem jest wyłudzenie pieniędzy i to właśnie nie są sprzedawcy, to są naciągacze, to są ci telemarketerzy i nie na tym polega sprzedaż, a na pewno nie takiej sprzedaży będziemy się uczyć w naszym kursie. Zatem, gdy pytam ich, ile odbyli... Przepraszam, bo tu mi się... O właśnie. Często słyszę od ludzi zdanie, ale ja nie jestem dobrym sprzedawcą. Natomiast gdy pytam ich, ile odbyli do tej pory rozmów sprzedażowych, odpowiadają mi, że 0 albo kilka. No to musicie zrozumieć, że aby być lepszym sprzedawcą, należy systematycznie odbywać rozmowy z potencjalnymi klientami. Tak samo jak z każdą inną rzeczą, przykład siłowni. Jakby ktoś mi mówił, ale ja nie jestem silny. A ile razy byłeś na siłowni? 2. Zastanówmy się zatem dlaczego, nie?
To praktyka czyni mistrza. Warto zapamiętać, że nikt nie rodzi się świetnym sprzedawcą. Aby stać się nim, potrzebujesz szkoleń i systematycznego działania. Podczas najbliższych lekcji nauczysz się skutecznej sprzedaży, natomiast tylko w momencie, gdy wdrożysz tę wiedzę w życie i zaczniesz systematycznie odbywać rozmowy z potencjalnymi klientami, będziesz mógł nabrać pewności siebie i doświadczenia. Więc nawet jeśli jeszcze nie generujesz pieniędzy, to nie znaczy, że nie robisz progresu. Nie traktuj rozmów sprzedażowych, które zakończyły się porażką, jako stratę czasu, ponieważ one przybliżają cię do sukcesu. Im więcej popełniasz błędów, tym więcej wyciągniesz wniosków i nabierzesz doświadczenia, więc tym samym szybciej po prostu osiągniesz to, co chcesz i zbudujesz swoją agencję. W ciągu ostatnich lat odbyłem setki rozmów sprzedażowych, nie znam dróg na skróty. Wierzę, że systematyka i dyscyplina to klucz do sukcesu. Moje <laughs> pierwsze rozmowy często były bardzo chaotyczne, stresujące, ale obiecuję Ci, że jeżeli odbędziesz ich 100, <laughs> osiągniesz naprawdę zauważalny progres. A więc jak sprzedaje większość agencji? Kierują się wyłącznie chęcią własnego zysku, nie chcą pomocy w rozwiązaniu, nie chęcią pomocy w rozwiązaniu problemów potencjalnych klientów, nie posiadają żadnego procesu rozmowy. Rozmowa przebiega chaotycznie i do tego zaraz przejdziemy. Próbują sprzedać swoją ofertę za wszelką cenę i komukolwiek się da. Mówią, że większą część rozmowy, nie słuchają tak naprawdę swojego rozmówcy, a nawet jak słuchają, to już myślą w głowie, co zaraz im powiedzą i myślą tylko o tym, co oni właśnie chcą przekazać. Bardzo często tłumaczą się i bronią i usiłują przekonać potencjalnego klienta do swojej oferty. Brzmią jak sprzedawcy. Właśnie to jest to, że ktoś mówi nie chcę, ale tutaj coś tam, jak pan zobaczy, nowy produkt będzie super. To brzmi słabo. Tak brzmi ten stereotypowy sprzedawca i nikt nie chce kupować od takich ludzi. Nie trzymają kontroli nad rozmową, tylko rozmowę prowadzi ich rozmówca oraz obierają rolę potrzebującego. Tak, pamiętajcie, że jeżeli będziecie <laughs> brzmieć na zdesperowanych i właśnie tak jak tamci z poprzedniego przykładu będziecie chcieli sprzedać za wszelką cenę, jest to bardzo odpychające dla ludzi. Okej, zatem startowanie z pozycji potrzebującego jest zabójcze dla Twojej sprzedaży. Taki styl po prostu odpycha. Gdy brzmisz jak też typowy sprzedawca, również odpychasz, bo jest to mało ludzkie. Ludzie słyszą, że to jest takie wyćwiczone, sztuczne, mechaniczne. Nie ma w tym nic dobrego, jeżeli chodzi o sprzedaż.
I czas zmienić tą perspektywę. Słynne hasło brzmi: ludzie lubią kupować, ale nie lubią, jak się im coś sprzedaje. I możecie pomyśleć sami na ten temat. Dlatego przestań sprzedawać, ponieważ to odpycha twoich potencjalnych klientów. Możesz traktować rozmowę sprzedażową i powtarzać sobie w głowie, że ty właściwie nie chcesz im nic sprzedać, ponieważ gdy ja zmieniłem swoją perspektywę sprzedaży, zacząłem postrzegać siebie nie jako sprzedawcę, tylko jako doradcę, który pomaga w kupowaniu. Jestem bardziej nawet wolę słowo konsultantem, bo analizuję, jakie ma problemy klient, czy jestem w stanie mu rozwiązać te problemy, dostarczam mu rozwiązanie, ale nie sprzedaję mu nic na siłę. Poza tym to ja decyduję, czy chcę z nim współpracować, a nie on ze mną. <clears throat> Zatem zacznij im pomagać kupować. Osobiście lepiej czuję taki styl sprzedaży oraz zauważyłem, że potencjalni klienci bardziej mi ufają i chętnie się po prostu przede mną otwierają, a to sprawia, że chętniej ode mnie kupują. Wyobraź sobie właśnie, że jesteś lekarzem, a twój potencjalny klient to pacjent, który przyszedł do ciebie z problemem. Podczas rozmowy diagnozujesz aktualną sytuację klienta, czyli musisz zebrać bardzo dobry wywiad, wiedzieć, czy on jest sam właścicielem, czy prowadzi swój salon z kimś, czy zatrudnia osoby, jak długo, gdzie ma największe problemy, czy wykorzystuje jakieś usługi marketingowe, czy promuje się, czyli dosłownie przeanalizuj tak, jakbyś miał mieć pełen profil takiego pacjenta i zdiagnozuj, jak wygląda sytuacja, do której on chciałby trafić, jakby zmieniło się jego życie, przez jakie działania musiałby podjąć, co by musiało się stać i jakby dokładnie wyglądało jego życie takie wymarzone, gdyby udało mu się rozwiązać ten problem. Więc diagnozujemy problem i diagnozujemy potrzebę. Jak już poznasz te dwie rzeczy, wypisujesz receptę. Receptą jest Twoja oferta, którą proponujesz klientowi. Jak sprzedawać niczym lekarz? Twoim głównym celem jest zdiagnozowanie największego problemu oraz potrzeby rozmówcy. <clears throat> Będziesz przez większość rozmowy zadawaj pytania, słuchaj odpowiedzi i sporządzaj notatki. Przedstawisz potencjalnemu klientowi swoją ofertę wyłącznie, gdy właśnie zdiagnozowałeś jego problem oraz potrzebę i wiesz, że twoja oferta jest mu w stanie pomóc. Jeśli nie jesteś w stanie pomóc takiemu klientowi, po prostu mu o tym mówisz i dziękujesz za rozmowę. I bardzo często, kiedy ja na przykład rozmawiam, mówię, że wybacz, uważam, że na ten moment nie brak klientów jest u Ciebie problemem, tylko na przykład właśnie podejście do nich, to jak się komunikujesz z potencjalnymi klientami poprzez swój fanpage na Facebooku, nie wygląda to dobrze i gdybym ja zrobił dla Ciebie reklamę, to ona nie dałaby Ci takich efektów, jakich mówisz, ponieważ najpierw musisz zadbać po prostu na przykład o swój profil na Facebooku. I klient czasami było tak, że jest taki oburzony, aha, no to fajny z ciebie W sensie, że fajnie, że robisz reklamy, szkoda, że mi nie pomożesz. I bardzo często ludzie po miesiącu, po dwóch, a nawet szybciej, piszą do mnie: słuchaj, dziękuję Ci, że wtedy mi nie pomogłeś, powiedziałeś mi, gdzie powinienem poprawić. Dzięki temu ludzie poprawiają swój fanpage i wracają do mnie. Właśnie dlatego, że wcześniej im odmówiłem, uświadomili sobie, że muszą poprawić coś innego i teraz przychodzą do mnie i są gotowi na współpracę ze mną. A jeżeli tego nie zrobią, to znaczy, że właśnie nie byli odpowiednim klientem dla ciebie, więc tym bardziej lepiej, że im podziękujesz. I tak właśnie sprzedajemy w naszej agencji. Jeśli Twoja oferta pomoże Twojemu potencjalnemu klientowi przetransportować się z aktualnej sytuacji do właśnie pożądanej sytuacji, wtedy przedstawiasz mu swoją ofertę. Pamiętasz ten slajd z wcześniejszej lekcji? Miejsce, w którym aktualnie się znajduje, miejsce, w którym chce znaleźć się Twój klient, a Ty oraz Twoja oferta jest tą łódką, która go przetransportuje z miejsca A do miejsca Z. Benefity ze stosowania nienachalnej sprzedaży. Przede wszystkim wzbudzasz większe zaufanie u potencjalnego klienta. To Ty kontrolujesz przebieg rozmowy, a nie Twój klient. Twój rozmówca czuje się lepiej wysłuchany i zrozumiany. Czasami nie zdajecie może sobie sprawy, jak samo poczucie przez ludzi, ale nie tylko w ogóle wśród potencjalnych klientów, a wśród ludzi. Jeżeli zadasz tylko kilka dobrych pytań i będziesz aktywnie słuchać swojego klienta, czy w ogóle rozmówcy, samo poczucie, że on jest wysłuchany i zrozumiany, sprawi, że będzie czuł znacznie większą taką empatię czy sympatię do ciebie. Często to widać <laughs> na przykładzie kobiet, ale nie tylko, że po prostu pozwól im mówić i po wszystkim często ich problem sam się rozwiązuje, a ty jesteś w ich oczach po prostu jako osoba, która jest świetnym rozmówcą, mimo że prawie się nie odzywałeś. Poza tym, przyciągasz do swojej agencji lepszych klientów, ponieważ lepiej ich weryfikujesz. Tak, to jest to, co agencje social media robią, współpracują z każdym, nie weryfikują ich i później jest po prostu dramat, chaos i bardzo dużo negatywnej energii, bo narzekają na swoich klientów, uważają ich za durniów, idiotów, chamów, no bo właśnie współpracują z każdym, a w ten sposób przyciągniesz odpowiednich ludzi do swojej agencji. Poza tym wyróżniasz się na tle większości agencji, które właśnie stosują nachalne techniki sprzedaży. Bardzo często właśnie odzywają się do mnie klienci, kiedy wysyłam im wideo audyt, mówią: wow, to jest w ogóle taki efekt wow, piszą do mnie, że to jest super, że w ogóle poświęciłem swój czas na to, żeby konkretnie dla nich coś im dać, wartość, nic im nie próbowałem sprzedać podczas audytu, a w tym momencie dzwoniło do nich 10 innych agencji, brzmieli jak typowy sprzedawca, próbowali ich naciągnąć na swoje usługi i to naprawdę wyróżnia nas na rynku.
Poza tym zwiększa po prostu Twoją skuteczność sprzedaży, ponieważ nie będąc nachalnym, będąc dobrym opiekunem, dobrym konsultantem, to bardzo ułatwia proces sprzedaży, zwiększa jego skuteczność, a sam proces jest po prostu znacznie przyjemniejszy dla Ciebie, jak i dla Twojego klienta. <clears throat> Ok, to tyle z naszej dzisiejszej lekcji, także bardzo Was proszę, nie bądźcie nachalnymi sprzedawcami, nie próbujcie nikomu wcisnąć nic za wszelką cenę, starajcie się być lekarzem, być przede wszystkim ludzką osobą, nie bójcie się popełniać tym wszystkim błędów, uczcie się sprzedaży, ale miejcie przede wszystkim odpowiedni mindset do tego. Jesteś człowiekiem, jesteś lekarzem, jesteś konsultantem i dlatego oferujesz swoją ofertę i tylko jeżeli masz pewność, że akurat jest to odpowiedni klient, a Twoja oferta może mu pomóc dostać się do pożądanej przez niego sytuacji i tylko wtedy taką ofertę mu przedstawiamy, więc jesteś dla niego pomocą, a nie kosztem, jesteś inwestycją, jesteś czymś, co może mu pomóc i jesteś też po prostu zwykłym człowiekiem, a nie maszyną do sprzedawania. I z taką intencją bardzo Wam życzę, żeby Wasze sprzedaże były coraz lepsze. Jeżeli będziecie mieć pytania, za każdym razem, w każdej tematyce, czy jeżeli chodzi o wideoaudyty, czy o umawianie spotkań, czy o rozmowy sprzedażowe, piszcie na Slacku, po to jest grupa wsparcia i chcę, żeby miała ona ogromną wartość dla Was. Ja również tam będę dla Was odpisywać, także mniej wiadomości prywatnych, bo kiedy zapiszecie coś na grupie, więcej osób będzie w stanie mogło z tego skorzystać. Dobra, tyle ode mnie. Do usłyszenia w następnej lekcji. Cześć!